Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe. Kontynuujemy naszą przygodę w Chrono Trigger. A więc lecimy próbować odzyskać Chrono. Siadamy. Co to jest? To coś wyłania się z morza. Wielka budowla. To jakby nas wzywało. Ocean Palace, ale niemożliwe. Zobaczcie, coś się dzieje. Co się dzieje z naszym światem? Wygląda na to, że wyłoniła się spod wody jakaś budowla, która otworzyła również jakieś portale w różnych czasach. Dobra, powiedz mi, jak się włączało czas. Idziemy do End of Time. Oj, zjebawszy. Ach. Jeszcze raz. Idziemy do End of Time. Pogadać na ten temat.
A gdzie ten chłopak? Rozumiem. Niewiele mogę dla was zrobić. No ale pozwólcie, że zaśpiewam piosenkę. Nazywa się Wspomnienia Crono. Gdybym mógł zrobić chociaż coś więcej, to zrobiłbym, ale <clears throat> nie wydaje mi się. Szukamy guru czasu. Guru czasu, mówisz? Znam go. Ale jaki macie dla niego biznes? Słyszeliśmy, że wie, jak odzyskać Crono. Nie jesteś pierwszą ani ostatnią osobą, która o to prosi. Crono musi być szczęśliwy, wiedząc, że ma takich przyjaciół. To wszystko? Co to było? Hej. Weź to ze sobą. Co to? Jajko jakiejś bestii? To Chrono Trigger, jajko czasu. Gdybyś chciała je spróbować wysiąść, wysiedzieć, ten kto stworzył skrzydła czasu powie ci jak. Ale wiedz, że niekoniecznie musi wynik być taki, jakiego oczekujesz. Chrono Trigger reprezentuje potencjał. Rezultaty wymagają czynów. Tak długo jak utrzymasz Chrono w swoim sercu, rezultaty powinny być odpowiednie. Ale nie ma gwarancji.
A więc to ty, prawda? Czekaj, w takim razie... To znaczy, że jesteś Gaspar, guru czasu? Ach, ach, ach. Tak chyba mnie nazywano. Ale to było dawno temu. I mamy Chrono Trigger. I ten, który wykuł skrzydło czasu, czyli pamiętacie, epocha dostaliśmy w przyszłości, więc teraz tam też musimy się udać. Zajrzyjmy, jak wyglądamy. O. <laughs> Taki potworek dla nas był już bardzo dawno łatwy do zrobienia ogólnie. Dobra, wsiadamy na epoka w takim razie, czy tam epocha. I lecimy do przyszłości. Moglibyśmy do kataklizmu spróbować, nie? I wtedy zawalczyć z Lavosem, ale nie mamy absolutnie najmniejszych szans. I teraz tak, gdzie to się kurde było? Tu widzimy, też jest ta sama budowla. Się szło przez kanały i się wysiadało gdzieś, nie? I tam oni byli. Zaraz znajdę. Tu jakieś inne nowe miejsce? Geno Dome. Okej, możliwe, że będziemy musieli tu później wrócić, więc na razie to zostawmy. Żebym tego nie spieprzył. Tu też jakaś góra. Sun Shrine, no to jest ta kaplica słońca, czy coś takiego. Wciąż nie tu chcieliśmy iść, więc nie o to chodzi. I tak, tu się gdzieś wsiadało. O. Aha, dobra, czyli tutaj <laughs> powinien... Dobrze byłem. Dobra, czyli tu powinniśmy iść. Keeper's Dome. I tu powinniśmy z nimi pogadać, nie? Znaczy, miejmy nadzieję, że ten Zoo, czy jak mu tam on jeszcze jest tu. Kolejna magiczna kapsuła. On śpi, okej. Musimy się od niego dowiedzieć, jak używać jajka czasu.
Death Peak posiada moc, która jest w stanie odzyskać życie. Ale to nie jest łatwe. Musi być wielka potrzeba. I potrzebujecie sobowtóra, tak jakby jakiegoś rodzaju. Tutaj on mówi dosłownie o lalce, czyli jakiś tam kukła. Z każdym detalem osoby, którą chcecie przywołać z powrotem do życia. I tylko wtedy będzie wystarczająco mocy, żeby no, to jajko zasadzić czy coś. No. Bez tego sobowtórzego sobowtóra there is no... Nie ma sensu iść do Death Peak. Więc jak najszybciej idźcie odzyskać sobowtóra. I teraz na dobrą sprawę, gdybyśmy przypadkiem nie odwiedzili chaty swojej, znaczy Crono, to nie zauważylibyśmy tego sobowtóra, że on tam jest. Ale z drugiej strony można się też jakby... Gdzie możesz czegoś takiego szukać, nie? Prezent to tysięczny, tu. Gdzie można poszukać Krona indziej niż tam, gdzie zginął, dajmy na to, nie? No, myślę, że właśnie tylko w domu, nie? Ale mimo, że go tam, mimo, że on nie ma go, no nie żyje, nie? Okej, to zrobiłem już kółko, zajebiście. Gdzie to jest? Gdzie on miał ten dom w ogóle? Dobra, wylądujmy sobie tu. Dom Crono. No i tu mamy tą kukłę właśnie, nie? Cześć, czy Crono nic nie jest? Jest w porządku. Nawet lepiej. Mam nadzieję, że nie sprawia wam zbyt wielu problemów. Powiedzcie mu, że kazałem mu się zachowywać dobrze. Słuchaj, tak? Pożyczymy tylko tą kukłę, dobra? Proszę bardzo.
No i mamy. Nie pakujcie się w kłopoty. No i wracamy teraz do przyszłości. I teraz Dead Peak. Jeszcze zanim w ogóle pójdziemy do tego Dead Peak. Kurwa, gdzie to było? Tak, tu. To może być Dead Peak ogólnie. Co to jest? Nie, to jest Black Omen. Jeszcze się go zapytam, bo wiecie jak jest, nie? Może nam powie, bo ja nie wiem, gdzie jest Dead Peak. I musimy iść teraz tutaj do Dead Peak właśnie w tych czasach i tego użyć. W sumie nie wiem, gdzie jest Dead Peak, szczerze mówiąc, ale... Tak, to wystarczy. A więc musicie ruszać na Dead Peak. To jest jedyna szansa, żeby odzyskać przyjaciela. Mam zaimplantowany ostatni program. Banki pamięci. Pomogą wam przejść przez górę. Odejdźcie. Program załączony. Te trzy postacie wam pomogą przejść. Czy tam pomogą wam po prostu w Dead Peak. To kończy moją wiadomość. Teraz muszę was o coś poprosić. To jest koniec mojego finałowego programu. Proszę, wyłączcie to. Przycisk jest na brzuchu. Wyłączyć? Tak. No dobra, ten Dead Peak to sobie sami musimy znaleźć.
Jeżeli to jest Black Omen, to szukamy teraz Death. Może tu jest po prostu. No, jest. Dobra, zapisane mam. Jeszcze raz zapiszę, kurde. To lecimy. Okej, chowaj się za drzewami, kiedy wiatr przybiera na sile. Kurde, zrzuciło nas. Dostałem kapsułę siły. Czekaj, nie mogę wejść do inwentarza? Mhm. Jakieś stworki. Tam jakaś skrzynka zasypana chyba leży. A masz amulet szali. Co to za przeciwnicy w ogóle są, nie? Jakieś jajka, kurde.
Dobra, tam będziemy po tą skrzynkę musieli spróbować zaraz zejść. Tu można iść dalej, a nie da się tędy przycisnąć jakoś, kurde. Może z drugiego ekranu właśnie. Kurde, Magus jaki wpierdol dostał. Okej. Ciekawe, jakie ma techniki, czy możemy je łączyć. No, ale ten tu daje nieźle, widzę. Kosynier. Aha, czyli dostał ten jeden punkt życia, tak? W sumie zobaczmy te jego techniki. <sighs> Po prostu magię. No dobra. No i tak będzie z nami na razie łaził, tak z ciekawości trzeba zobaczyć, nie? Jak sobie będzie radził. Pytanie, jak tam wrócić na ten drugi ekran. Zgarnąć skrzynki. No. Lepiej. Tu się do dziury jakieś wchodzi. O co to? Lawosiątko.
Ma chyba z dwóch części się składa, widzę. O kurwa. I chuj. Shit, man. Okej. O, spróbujmy jeszcze. A, shit. Dobra, po mordzie go trzeba bić chyba. A nie ten, bo ja wszędzie go zaatakowałem. On ma tam te swoje tułów jakiś i morda, to po mordzie chyba trzeba go bić. Teraz przypilnuję jakieś skrzynki. A, no spokojnie. Nie to. Jak widzimy, nie zaatakował nas jeszcze niczym poważnym, dopóki nie zaatakowaliśmy tułowia. Temu odwaliło.
Dobra. O, wystarczyło po ryju. Na to wygląda. Dobra, wyleczmy się. Gigaton Arm dla kurde Robo. Było mega, jest giga. Dobra, tych załatwimy tak. Brave Sword. Nie przejdziemy, nie? O kurde. Alright. I nie przejdę nigdzie dalej. Trzeba się cofać. Może tak?
Ale to sobie zapiszemy i zobaczymy się w następnym odcinku. W takim razie dzięki, że wpadliście, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, zajrzyjcie do innych filmów na kanale i do zobaczenia w następnej części przygód w Chrono Trigger. Na razie.